Witam, kolejny odcinek i teraz zastanowimy się o tym, że bazując na różnych filmach, które często oglądam właśnie na forach, no i kobieta mówi, że była nieszczęśliwa i odeszła. Oczywiście ja tutaj nie mówię o tym, że jesteśmy w toksycznej relacji, gdzie jesteśmy nieszanowani, nie jesteśmy poniżani. Oczywiście to nie tylko tyczy się kobiet, ale również i mężczyzn, a więc to nie jest, to w ogóle nie wchodzi w grę, bo nie możemy sobie pozwolić na to, żebyśmy po prostu byli nieszanowani. I tak to wygląda. Ale, dobra, ale kobieta, kobiety piszą. Byłam w relacji i odeszłam. Odeszłam z relacji. I teraz, kiedy patrzymy na odpowiedzi mężczyzn czy na forach, to mężczyźni piszą, że byli dobrzy, zajmowali się dziec- dziećmi, rodziną, pracowali i kobieta odeszła. A więc, czego tak tutaj się wszystko, tak się to układa, jak się układa? Dlatego, że kobiety mają wyimaginowane to postrzeganie w ogóle szczęścia. Dlatego, że to wszystko bierze się w filmach. W filmach od dzieciństwa programuje się, że kobieta spotka tego księcia, spotka tego mężczyznę z bajki. Ale kiedy przychodzi normalne życie, to życie to nie jest bajka. Życie to obowiązki, życie to... Życie to życie. Życie nie jest po prostu bajką. Trzeba często wziąć odpowiedzialność za to, trzeba działać, trzeba się rozwijać. I... Ale o tym w bajkach nie mówią. Nie mówią o tym, że trzeba płacić podatki. W bajkach nie mówią o tym, że trzeba się spotkać z odrzuceniem. W bajkach nie mówią o tym, że trzeba się spotkać, czasami pójść na rozmowę do szefa, który jest na nas zdenerwowany i mamy, idziemy na dywanik. W bajkach nie mówią o tym, że trzeba się spotkać z cudnymi emocjami, które w nas siedzą. No i właśnie. I teraz kolejna sprawa, to jest jedna część medalu. Druga sprawa jest taka, że zadajmy sobie pytanie, kto jest odpowiedzialny, jeżeli ta kobieta mówi, że ona nie czuła się szczęśliwa, to zadajmy sobie pytanie, kto tak naprawdę jest odpowiedzialny za twoje szczęście? Tak jak powiedziałem, tu nie chodzi o to, że jesteśmy poniżani czy źle traktowani w relacji, bo takie coś nie ma, nie powinno mieć w ogóle miejsca. Ale zadajmy sobie drugie pytanie właśnie, te pytanie podstawowe. Kto jest odpowiedzialny za twoje szczęście? To się tyczy do kobiet, do mężczyzn.
Kto? Czy za twoje szczęście odpowiedzialny jest mężczyzna? No nie. Za twoje szczęście odpowiedzialna jesteś ty. Tak samo mężczyzna. Mężczyzna nie powinien oczekiwać od kobiety, że ona da mu szczęście. Bo kobiety, czy mężczyźni, czy ludzie są zmienni. Raz jest, raz, raz jesteśmy nad wozem, raz jesteśmy pod wozem. A więc nie oczekujmy od, od drugiej osoby, bo ta osoba ma też również ciężkie dni. Ta osoba również jest tylko człowiekiem. A więc nie oczekujmy od tego człowieka, od tej osoby, że ona da nam szczęście. Bo szczęście zależy od nas. Szczęście zależy od tego, jak traktujemy drugiego człowieka. Szczęście zależy od tego, czy żyjemy w zgodnie, w zgodzie ze sobą. Szczęście zależy od tego, czy jesteśmy wdzięczni za to, co mamy. Nasze szczęście zależy od tego, czy realizujemy nasze cele. A więc szczęście zależy od wielu różnych czynników. Ale nigdy nie powinno i nie będzie zależało od drugiej osoby. Dlatego, że ta osoba może odejść, ta osoba może umrzeć, ta osoba może po prostu zniknąć z naszego życia. I nie oczekujmy, bo jeżeli my oczekujemy od kogoś, że ktoś da nam szczęście, że to jest, szczęście jest tam, a nigdy nie znajdziemy, nie poszukamy tego szczęścia w sobie, nie zaczniemy siebie akceptować, nie zaczniemy siebie kochać, nie zaczniemy siebie rozumieć, nie zaczniemy siebie wzmacniać, nie zaczniemy pracować nad sobą. Ja wiem, że praca nad sobą jest, praca nad sobą jest najtrudniejszą pracą, jaką możesz wykonać. Dlaczego? Dlatego, że w pracy nad sobą nie ma urlopów. Kiedy idziesz do kogoś do pracy, to masz urlop. Możesz sobie jechać na dwa tygodnie do lasu, nad wodę, nad morze, obojętnie gdzie, do innego kraju. I tu masz wtedy urlop, ale od pracy nad sobą nie masz urlopu. Dlatego praca nad sobą jest najcięższą pracą. Ale jak powiedzie, jak to pięknie brzmi. Dwa lata temu, dwa czy trzy lata temu byłem na pewnej konferencji w Katowicach w Spodku i zobaczyłem ten napis e, na billboardzie. Taka pewna osoba miała właśnie wystąpienie i kiedy zobaczyłem to, to powiedziałem sobie wow. Powiedziałem sobie wow, jak to jest, to było tak w sedno. A co było napisane? Na tym billboardzie było napisane właśnie nawiązanie do tego, co mówię dzisiaj. Że największą i najlepszą wypłatę w życiu dostaniesz za pracę nad samym sobą. Największą wypłatę. Więc nie oczekuj od szefa, nie oczekuj od partnera, nie oczekuj w ogóle że coś przyjdzie z zewnątrz. Kiedy zaczniesz pracować, kiedy przede wszystkim nie będziesz oczekiwał, że szczęście da ci druga osoba. Nie będziesz rozczarowany, bo właśnie wtedy ludzie wpadają w ten najtrudniejsze okresy w swoim życiu, kiedy oczekiwali, że ta osoba da im szczęście, a nagle tego szczęścia nie ma. Nagle się okazuje, że to szczęście było fikcją. To szczęście było tylko tym wyobrażeniem o tej osoby, a ta osoba odchodzi i jesteśmy w czarnej dupie. To trzeba sobie powiedzieć. W ciemnej, nie czarnej. W ciemnej dupie. Tak to wygląda. Dlatego jeżeli ty, kobieto, oczekiwałeś od swojego mężczyzny, że on da ci szczęście, to ja cię tutaj przebudzę. On nie jest twoim szczęściem i nie oczekuj od nikogo szczęścia. Pracuj nad sobą. Problem polega między kobietami a mężczyznami jest taki, że kobieta przede wszystkim polega na swoim wyglądzie. I kobieta nie musi tak bardzo pracować nad sobą, bo ma ten wygląd. Kiedy ma ten wygląd, to już z racji tego mężczyźni za nią biegają. Tak? Tak to wygląda. Mężczyzna, tak jak nagrałem w jednym z filmów, powinien i musi zapracować na swoje... Mężczyzna na swoją pozycję w życiu musi zapracować, bo mężczyzny nie ocenia się pod względem wyglądu. To jest jakiś tam ułamek jest ważny. Ale mężczyznę przede wszystkim ocenia się poprzez jego zaradność, poprzez jego interakcję z innymi ludźmi, poprzez jego pewność siebie, poprzez jego odwagę. A więc mężczyzna nie bazuje na wyglądzie. Dlatego tak to wygląda. Dlatego kobieta z, z, jakby na początku tego wszystkiego ma po prostu łatwiej. Dlatego, że kiedy jest ładna, to mężczyźni biegają za nią. Mężczyźni ustawiają się w kolejce. Mężczyzna nie. Mężczyzna na swoją pozycję w życiu, na swoją pozycję w społeczeństwie, w rodzinie, w pośród znajomych zapracowuje właśnie, pracuje swoją, swoją pracą, pracuje nad sobą. Wtedy, bo kiedy pracuje, to zdobywa pewność siebie, zdobywa te wszystkie zasoby, które często ma ukryte i wtedy one wychodzą. I wtedy, kiedy on się uważa za wartościową, za wartościową osobę, wtedy ludzie uważają go również za wartościowego człowieka. Tak to wygląda. Kobieta inaczej. Ale nie tak jak powiedziałem wcześniej, nie oczekuj od swojego partnera czy partnerki, że ona da ci szczęście. I nie mów, że odeszłam od niego, bo nie dał mi szczęścia. To jest jedna wierutna bzdura, że ktoś ci da, czy ktoś będzie odpowiedzialny za swoje szczęście. Ja wiem o tym, że szczęście zależy ode mnie. Wiem o tym, że nikt nie da mi tego szczęścia. Jeżeli jestem z partnerką, to wiem o tym, że ona jest tylko jakby uzupełnieniem, jakby jest tylko dopełnieniem naszych relacji. Kiedyś było inaczej. Teraz wiem o tym, że nikt nie, nie, nie jest odpowiedzialny za moje szczęście. Tylko ja sam. A więc, jeżeli ten film Wam się podoba, oczywiście zostawcie komentarz. Ten film oczywiście trafi na kanał Niemiły Facet. Jeżeli w tym momencie szukacie różnych rozwiązań, jeśli chodzi o sylwetkę, bo nowy rok już niedługo, to oczywiście zostawcie em, komentarz, ale pod spodem w pierwszym komentarzu będzie link do książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w trzech różnych formatach, w wersji audiobooka, e-booka oraz wersji książkowej. Zapraszam do zapoznania się z tym materiałem. A na dzisiaj to już wszystko. Skomentujcie, przyślijcie filmik dalej. Pozdrawiam.